Dzisiaj w cyklu Moje Lato dojechaliśmy do Częstochowy na działkę pełną tajemnic. Zaprosili nas Państwo na swoją działkę, przepiękną już teraz widzę. Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Ja od razu sobie pozwolę, mamy tutaj takie gifty dla Państwa, to myślę, że najmłodsza część rodziny się ucieszy. Oczywiście związane z naszymi pingwinami, które zaadoptowaliśmy.
O, O, fajnie. Oj, przepiękne, dziękujemy bardzo.
Pięknie.
My bardzo dziękujemy za zaproszenie. To jest Państwa działka, na której spędzacie każde wakacje?
No, multum czasu, tak, tak, tak.
Y, A z- tym bardziej tegoroczne.
Znaczy w zasadzie, w zasadzie jesteśmy tu od kwietnia do sierpnia ciągiem, bo w każdy weekend, piątek, sobota, niedziela, tutaj sobie mieszkamy, śpimy.
I rodzinnie, rozumiem.
Znaczy no my z żoną, bo oni przyjeżdżają czas do czasu, bo Mysłowice.
Od czasu do czasu.
Ach, czyli od nas.
<laughs> Tak, tak.
Od nas przyjeżdżają tutaj do Częstochowy na północ.
No a, a córka w Sosnowcu, no i to tak się tak się tak zbiegło, że, że ten, że... No a my tutaj tak, już mamy to około dziesięciu lat, ponad dziesięć lat tą działeczkę. Zostaliśmy, no w zasadzie urzekły nas domek, stary domek, taki nawet nieotynkowany.
Przepiękny, drewniany.
Taras, tak, i były piękne dwa, ale to rzadkiej klasy świerki, no kwalifikują się do wycięcia, to nas urzekło.
Niestety.
I pracy dziesięć lat, <laughs> intensywnej pracy, jakichś tam pomysłów, no i to tak jakoś wyszło.
Ja się śmieję, że to są takie weekendy właśnie odpoczynkowe, ale Państwo tu przyjeżdżają też pracować.
Tak, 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 tak.
Tak, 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 no trochę popracować, trochę się pouczyć, no zawsze coś tam się, trochę ruchu, tak.
Trochę ruchu nigdy nie zaszkodzi.
Tak, tu jest, tu jest dwadzieścia pięć hektarów, więc jeden okrąg dwadzieścia dwa i pół kilometra, ponieważ ja biegam. Ileś tam lat, piętnaście lat temu chyba, czy dwadzieścia lat temu wykopali dwie studnie o głębokości stu czterdziestu siedmiu metrów. Także pokład wody jest doskonały, woda jest wspaniała. I raz, że smakowo dobra, a dwa, jej temperatura w tej chwili około trzech czterech stopni. Ja, ponieważ jestem zaawansowanym morsem, takim ekstremalnym morsem, to trenuję sobie wieczorem i rano, biorę taki prysznic piętnaście
Idealna.
Piękne są okolice, że rowerami można, y, można sobie wycieczki rowerowe y, y, robić.
dwadzieścia minut. Tak, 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 można. Mhm. Mhm. Tak.
Także jest tu co robić, nie można się nudzić. Oprócz tej pracy jest też przyjemność.
Rekreacja, no to proszę nas pooprowadzać po tej działce.
No cóż, to może zaczniemy od tego.
Moje królestwo.
To jest część kobieca, widzę.
Tak, tak.
To jest mojej żony, tak, tak.
Tak, to proszę mi opowiadać, co pani ma tutaj.
Mm, Tu są nawet niektóre kwiatki po tym właścicielu poprzednim.
Pięknie jest.
Po prostu chciałam stworzyć wiejski ogród i tak chyba mi się udało.
Coś takiego.
No oczywiście, że się udało. Jest tak kolorowo, pięknie.
Tu wkomponowane są cztery takie krzewy, nazywa się to budleja, to jest takie drzewo miodowe. Przyciąga setki motyli.
Motyli.
W tej chwili to już jest późno, do południa jest bardzo dużo. Jak pani powącha, pachnie to miodem, ten kwiat. Naprawdę uroczo pachnie miodem.
Idziemy w takim razie tam.
Bardzo proszę, po-, można powąchać, sprawdzić.
Widzę jakieś ule też z daleka.
Tak, to są ule z Prawie stuletnie, odrestaurowany w jakiś tam sposób. O, i to jest nasza największa miłość, kotka.
Ojejku, faktycznie.
Jak myśmy kupili tą działkę, to jest właśnie jedna, jedna, jeden z, z motywów, to jest jedna z historii.
Ale też historia.
Mm, myśmy kupili tą działkę w kwietniu, wychodziliśmy tak jak tu Państwo wjeżdżaliście i tam na, przy bramie stał gospodarz z dwoma wilczurami. Wyszedł kotek, wilczur się rzucił, ten kotek uskoczył, ale za chwilę tak przyleciał do nogi, ja go troszeczkę pogłaskałem, no i rozstaliśmy się. Przychodzimy za dwa dni, ten kotek jest tutaj, to dziesięć lat temu i od tej <laughs> pory jesteśmy razem. Czyli ona, załóżmy tutaj, jak wyjeżdżamy gdzieś na dwa trzy dni, to, to jest jej teren, ona sobie tutaj daje radę. A w, z reguły jeździmy tam do, bo mamy tutaj pięć kilometrów stąd, mieszkamy w blokach.
Zimą jest dom.
Śpi z nami, jest z nami, mieszka z nami, przyjeżdża tutaj. Także to jest jej też królestwo. Ma na imię Joko. No i taką jest naszą wielką <laughs> radością. To jest skalnik, z, z, że tak powiem, z potrzeby. Kopaliśmy zejście do studni, do piwnicy. No i trochę nam zostało tego, tego gruzu, czy jakiejś tam ziemi. I tak powoli, powoli za, za, zacząłem to sobie organizować. Tu są kamienie z całej Polski. Gdziekolwiek jesteśmy, z każdego rejonu Polski to są kamienie. Nie ma takiego rejonu. No i ludzie, którzy, nasi sąsiedzi, którzy widzieli, że ja takie rzeczy lubię sobie tam gdzieś oskubać, od, odrestaurować, przynosili jakieś korzenie, te, te, te jakieś tam fragmenty drzewa. No i tak to wszystko się jakoś... No. Dzięki chyba temu skalnikowi dostaliśmy... O, to... <laughs> Dział...
Na najładniejszą działkę.
Tak, tak.
Pierwsza nagroda dla państwa Liliany i Mirosława Jędraszkiewiczów.
Mhm.
No piękna jest ta działka, nie dziwię się tej pierwszej nagrody.
No. Byliśmy zdziwieni, ale mówili, że fantastyczne.
No i jak?
No.
No bo
Jak mogli państwo
<laughs>
nam się podoba, no to jest najważniejsze.
być zdziwieni? Skromnie bardzo.
<laughs>
Mhm.
Piękny jest ten domek, przewspaniały.
To też bardzo ciężka praca i długa.
Na przykład to jest też taki element zrobiony z, z jałowca, do tego te solary i to, i tam załóżmy yy, daje nam takie oświetlenie wieczorem, że jakby tutaj dobra lampa świeciła. Tak, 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 eko też, tak.
Czyli takie eko też.
Tu mamy jeszcze, zapraszam, yy,
Kolejny.
O, warzywnik.
tu mamy taki warzywnik, no jakiś tam stary kredens jeszcze do remontu, ogóreczki, pomidorki, no.
Ależ pięknie, pięknie. Czy ja mogę się rozejrzeć? Ja jestem bardzo warzywna.
Bardzo proszę, bardzo proszę, tak, tak.
Dobrze, fasoleczka.
Fasoleczka, ogóreczki,
Ogórki pani urosły.
tak, seler, rukole. Uwielbiam rukole i chyba z wszystkich sałat, więc y, udało mi się i mam.
A pięknie pachnie teraz pomidorami.
Tak, tak.
Ojejku. To jest właśnie zapach lata.
No i ten pomidor zupełnie inaczej pachnie, taki jak samemu się wyhoduje. To są moje kwiaty, uwielbiam je i co roku to jest taka dosyć długa procedura, bo trzeba je zimą przetrzymać, żeby do, do wiosny i dopiero wiosną U nikogo tak nie rosną jak u nas.
Mhm.
<laughs>
Widocznie tutaj jest dobra energia.
Tak, cieszyłabym się, żeby tak było.
No i zapraszamy tutaj na ten nasz taras.
Zrobili Państwo unikatową atmosferę.
Taki klimat. No, tak staraliśmy się. O, to, to jest jedno z tych kół, które ma też dwieście lat ze Starego Młyna. dwieście lat koło, tak? Jakieś homonta, tak, tak, to tego mi nie brakuje.
Homonto dla konia.
Obrobione drewna. Yy, no i to jest, to jest taka też nasza enklawa spokoju, bo tu jest taki taras, powiedziałbym, jesienno-zimowy.
Jesienno
Tu jest ciepło, tu jest bezpiecznie.
Jesienno-zimowy.
Nie mamy poddasza, więc mamy tutaj taki jakby dodatkowy pokój. Tu można sobie... I teraz tak. To jest część bardziej rozbudowana. Ten tarasik był, załóżmy, w połowie stary taras, tak? To też nasze urzekło, taki trochę country. I jak już remontowaliśmy ten taras, oderwaliśmy deskę, a tu nagle buteleczka, pach na podłogę.
i dach.
Butelka jakaś tam, jakaś butelka i w tej butelce taki list.
Patrzymy, że jest list.
Taki list z, ta, z legendą działki, tak.
Legendą działki.
Legendą.
Człowiek, który był poprzednim właścicielem tej działki, to pan, no, wykształcony po jakiejś tam politechnice, spisywał wszystko. Dostaliśmy instrukcję, znaczy dostaliśmy, przejęliśmy tę instrukcję już po nim, <clears throat> jak się otwiera zamek, jak, jak trzeba, załóżmy, ich sadzić, tak.
Kiedy, gdzie sadzić, bo on sobie tutaj ziemniaki.
I tutaj, i, i tutaj w tym, i w tym właśnie opisał, w jakim roku założył tą działkę, co on tutaj robił, że dedykuje ją swoim dwóm wnukom, że bardzo by chciał, żeby oni kontynuowali ten, ten, tą jego, tą misję taką, tą, tą działkową. No ale tak się stało, jak się stało. Nikt tego więcej nie dostał. Myśmy to, myśmy to zachowali, tak, tak.
No ale to Państwo przejęli te miejsce.
Niesamowita historia, że
No oczywiście, jak to?
I to, i to napisane dwudziestego siódmego stycz- czerwca w, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
spada nam butelka z listem.
A pan nabył działkę w osiemdziesiątym drugim roku, tak?
Rzeczywiście y, chyba ten jego duch tu został, bo y, dużo rzeczy zostawiliśmy po nim.
Tak, myśmy tu po nim, myśmy tu jakiś tam stary wrzeciono, tak, tak.
No to jest mnóstwo jakichś rzeczy, które, które no są ręko, takimi małymi cudami rękodzieła.
I, i pomysły, które na przykład mamy jeszcze, o tu chciałem pani pokazać, co tu będzie kiedyś pięknego, ale trzeba mieć trochę chyba czasu.
Mhm. To jest korzeń.
To też z drzewa wykopałem. Chcę to jeszcze, jeszcze tam wypolerować, trochę miedzi nabić, delikatnie podciąć z talerzem takim miedzianym i będzie piękny, piękny świecznik, prawda? No.
Świecznik. Ja myślałam, że pan będzie stolik tutaj robił, ale świecznik, no wspaniale.
Nie, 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 nie. No, to będzie taki potężny kandelabr.
No, cudnie.
Mhm. No. Ta koza, ta koza, która tutaj stoi, <laughs> jak myśmy
Drugie życie.
To, to, to była wykorzystywana w tym domu.
tutaj kupili, to, to przez dwa czy trzy lata nam służyła, gotowaliśmy na tym, grzaliśmy się. No teraz to zostało tam. Mm.
Ale to był ten poprzedni właściciel miał tą kozę i on się tutaj
Mhm.
Żarówki, które mają po pięćset watów, już, już nie, nie
ogrzewał chyba.
To już takich nie ma.
<laughs> zabytek, tak. Lubię starocie, lubię bardzo, bardzo mnie to pasjonuje. Stara trąbka, y, tutaj jest taka y, kolejarska, też dostaliśmy, tak.
Działająca?
<laughs>
Głośna.
Głośno, tak.
<laughs> Dziewczyny się nie wystraszyły, prawda?
Nie, one tutaj lubią.
A wy też lubicie przyjeżdżać na tę działkę pełną tajemnic, tak?
Tak. Tak.
Jak często przyjeżdżacie? Co wakacje?
Tak.
Super. I co robicie?
Czasami w zimę. I robimy super rzeczy. Huśtamy się, idziemy na jakieś spacery, odkrywamy nowe drogi.
Palimy ognisko, prawda? O właśnie, ognisko palimy, tak.
Tak. Ognisko palimy.
I wszystko z dziadkami?
Tak.
To dla mnie, to dla mnie.
Z tej strony to fajnie widać.
To dla pani, tak?
Tak, tak, tak.
Czyli mąż się postarał. <laughs> Bardzo Państwu dziękujemy za zaproszenie.
Mhm.
No polecamy w ogóle te okolice Częstochowy.
No.
Często wybieramy się albo w góry, albo na Jurę i pomijamy pewne y, części regionu.
Mhm. Jura jest przepiękna.
Tak.
A przecież tutaj też jest co robić i też jest co zwiedzać.
Oczywiście, tak, jak, tak. Tu jest rejon naprawdę taki mało jeszcze doceniony, a przede wszystkim Jura. Mamy swoją, swoją bazę wypadową tam w okolicy Kroczyc, Włodowic, yy, Mirów, Bobolice, Janów, Złoty Potok.
Mhm.
Jest co robić naprawdę, ale przez to, przez tą działkę nie ma czasu.
No ale to jest jednak to miejsce, które, które Państwa trzyma i do którego się
Ale szczerze, jak ma, no,
No i
najlepiej wraca.
no.
mam nadzieję, że łączy rodzinę.
Oby, oby, tego Państwu życzymy.
O właśnie, tak.
No bardzo dziękujemy.
Ja też bardzo,
Bardzo nam było miło, bardzo.
Nam my również bardzo dziękujemy.
<laughs> bardzo. Mhm.
Radio Katowice.